Rząd Friedricha Merza ostro interweniuje w negocjacje w sprawie sprzedaży niemieckiej telewizji ProSieben Sat1 włoskiemu koncernowi Media for Europe. Stawka jest wysoka, bo ProSieben to największy prywatny nadawca w Niemczech, a Media for Europe należy do syna Silvio Berlusconiego, zmarłego potentata medialnego. Według ministra kultury Niemiec Wolframa Weimera, jeśli koncern Berlusconiego przejmie ProSieben Sat1, niezależność dziennikarska niemieckiego koncernu medialnego może być zagrożona.
Niemcy zrobią wszystko, żeby nie dopuścić koncernu Berlusconiego na swój rynek. Co prawda nie ma formalnych przeszkód, Niemcy jednak do perfekcji opanowali zwalczanie obcego kapitału w mediach na terenie swojego kraju. Tak było, kiedy przymuszono RTL do przeprowadzki z Luksemburga na teren Niemiec. Tak było też w przypadku gazety Berliner Zeitung, którą swojego czasu kupił Bernard Montgomery. Niemcy woleli oddać go współpracownikowi Stasi i podobnie było z wyrzuceniem z niemieckiego rynku niemieckiej edycji Financial Times, która została wykończona brakiem reklam.
Na łamach niemieckiej prasy czytamy o zagrożeniach płynących z zagranicznego kapitału kontrolującego niemiecki rynek.
Jeśli zagraniczny inwestor przejmuje i mógłby kontrolować tak ważną instytucję kształtującą opinię publiczną w Niemczech, to powinniśmy dokładnie przyjrzeć się temu, kto za tym stoi i jakie powiązania mają na niego wpływ.
Niemcy są przyzwyczajeni do tego, że media niemieckie u nich na podwórku są jakby pod ich kontrolą. Nie ma zbyt dużych wpływów zagranicznych. Tam oczywiście zagraniczne spółki, podmioty mają udziały, ale to nie jest tak, że one są decydującym właścicielem.
Bo, jak wiedzą Niemcy, ten, kto kontroluje przekaz medialny, kreuje rzeczywistość.
Władza medialna nie jest neutralna. To są słowa ministra federalnego Niemiec, więc <laughs> niemieccy politycy zdają sobie sprawę, że nie mogą pozwolić na to, żeby przekaz medialny poszedł w obce, niezależne ręce.
Na polskim rynku medialnym sytuacja jest zgoła inna. Duża część medialnych podmiotów jest w rękach obcego kapitału, chociażby niemieckich firm, które mają większościowy udział. To radio, dzienniki, strony internetowe.
Jak niemieckie media w Niemczech przedstawiają sytuację w Polsce, robią to samo te niemieckie media polskojęzyczne. Mówią, można powiedzieć, jeden do jednego, czyli tutaj jest zdecydowany wpływ na opinię publiczną w Polsce, urabianie, po części można powiedzieć brutalnie, de facto można powiedzieć brutalnie pranie mózgów. Ja bym to tak powiedział, bo rzeczywiście ma po części takie elementy. To właśnie co robią, czyli i to jest linia rządu niemieckiego.
Problem w tym, że linia niemieckiego rządu często jest sprzeczna z polskimi interesami. Było to widać chociażby przy okazji kampanii prezydenckiej, gdy polskojęzyczne niemieckie media prowadziły oszczerczą kampanię wobec obecnie już prezydenta elekta Karola Nawrockiego.
Z jednej strony Rafał Trzaskowski był przedstawiany jako ten superinteligentny, mądry, otwarty, europejski, no wręcz prawie no, idealny prezydent, a pan elekt, pan prezydent elekt był przedstawiany jako sutener, kontakty z sutener, kontakty z przestępcami, oszust. I dokładnie, jeżeli spojrzymy, niemieckie media, niemieckojęzyczne mówiły dokładnie te same te normy.
Podsumowując, można chyba zgodzić się z niemieckim ministrem do spraw kultury. Jeśli zagraniczny inwestor przejmuje i kontroluje ważną instytucję opiniotwórczą w naszym kraju, należy dokładnie przyjrzeć się temu, kto za tym stoi i jakie powiązania mają na niego wpływ. Elżbieta Beszłej, Republika.